Dziś żyjemy w epoce medycyny precyzyjnej, precyzyjnego doboru leków zgodnie z unikalną charakterystyką genetyczną nowotworu u każdego pacjenta. Korzystając z nowoczesnych technik biologii molekularnej, bada się poszczególne szlaki metaboliczne wykorzystywane przez nowotwór i identyfikuje struktury docelowe, które można zablokować odpowiednimi lekami. Innymi słowy, znajdujemy wrażliwe miejsce guza. W ramach terapii zindywidualizowanej blokowane są określone struktury docelowe, np. receptory, punkty węzłowe w układzie sygnalizacji nowotworu. Receptory te składają się ze złożonych białek, które można zablokować odpowiednim lekiem. Jednak sama identyfikacja receptorów i ich blokowanie nie rozwiązuje całkowicie problemu. Guzy zachowują się jak żywe organizmy, które budują swoje sieci komunikacyjne i energetyczne, reagując zarówno na wpływy wewnętrzne, jak i zewnętrzne. Wiele leków przeciwnowotworowych może powodować aktywację mechanizmów obronnych w przeżywających komórkach nowotworowych, co prowadzi do powstania oporności. Na przykład lek zostaje wyrzucony z komórki nowotworowej lub komórka wykorzystuje alternatywne szlaki metaboliczne, wobec których lek jest nieskuteczny. Nowotwory złośliwe zaczynają uwalniać swoje komórki do krwi już we wczesnych stadiach swojego rozwoju. Osiadając w innych częściach ciała, komórki te tworzą przerzuty. Każdy może oddać krew do badania profilaktycznego, które pozwala wykryć krążące komórki nowotworowe na etapie, na którym tradycyjne metody obrazowania nie są jeszcze w stanie wykryć choroby. Izolowanie takich komórek z krwi jest trudnym zadaniem. 1 ml krwi zawiera miliony komórek, wśród których może znajdować się tylko jedna lub kilka komórek nowotworowych. Komórki nowotworowe różnią się od komórek zdrowych innymi cechami genetycznymi, co znajduje odzwierciedlenie w zmienionych receptorach na ich powierzchni. Przeciwciała rozpoznają te struktury. Najpierw przeciwciała są wiązane w laboratorium z cząsteczkami magnetycznymi i dodawane do próbki krwi. Przeciwciała łapią komórki nowotworowe, które następnie można ekstrahować za pomocą urządzenia magnetycznego. Aby mieć pewność, że są to rzeczywiście komórki nowotworowe, a nie zdrowe, oznacza się geny markerowe typowe dla nowotworów. Informacje genetyczne z tych komórek są następnie wykorzystywane do formułowania propozycji leczenia. Test analizuje ponad 80 genów, koncentrując się na tych, które kontrolują wzrost nowotworu. W zależności od stopnia zaawansowania choroby dobierane są indywidualne podejścia terapeutyczne, które są najskuteczniejsze i powodują minimalne skutki uboczne u konkretnego pacjenta. Pacjent otrzymuje jasne zalecenia dotyczące tego, które leki, w tym chemioterapia, leki celowe, leki immunoterapeutyczne, a nawet substancje naturalne, mogą skutecznie walczyć z chorobą, a które nie. Wyniki testu prezentowane są w szczegółowym i łatwym do zrozumienia raporcie. Test można stosować zarówno w celach profilaktycznych, jak i podczas leczenia już zidentyfikowanej choroby.
Umożliwia monitorowanie zmian metabolicznych wskazujących na nawrót choroby. Pomaga to w dostosowaniu terapii w odpowiednim czasie. Aby wykonać badanie, pobiera się z żyły około 40 ml krwi. W przypadku raka prostaty, nerek lub pęcherza moczowego wymagane jest również 200 ml moczu. Jeśli to konieczne, zbadaj płyn mózgowo-rdzeniowy lub wodobrzusze. Do badania można wykorzystać także tkankę nowotworową pobraną z biopsji i zatopioną w bloczku parafinowym. Aby uniknąć zniekształcenia wyników. Pomiędzy pobraniem krwi a ostatnią sesją chemioterapii lub operacją powinno upłynąć od 10 do 14 dni. Ponieważ niektóre leki mogą wpływać na ekspresję genów, ważne jest, aby pacjenci ujawniali wszystkie przyjmowane leki.